Oto jak wygląda moje spanie, mój sprzęt biwakowy na początek wiosny, czyli jeszcze jest dosyć zimno. Co najważniejsze, trzeba mieć podpinkę grubszą. Jeżeli nie macie takiej podpinki lub jest za zimno, możecie sobie między śpiwór a podpinkę włożyć coś, na przykład kurtkę lub jakieś inne ubranie. Co jest ważne i co powinno być w każdym zestawie z gravelem, to skarpety merino. Od samego początku podróży mam je założone na siebie, bo było zimno, no i będę jeszcze też w nich spał. Tu są takie grube skarpety merino. No, nie trzeba ich prać, także no nie trzeba. Kiedyś w końcu trzeba, no ale dzisiaj przejechałem, dzisiaj jeszcze w nich pośpię i może jeszcze w nich jeszcze pojadę i dopiero je wypiorę.